Cześć wszystkim. Mamy dziś 7 listopada i zobaczcie, mimo to pięknie kwitną, znaczy pięknie owocują truskawki, a tak naprawdę są to truskawki przeze mnie całkowicie zapomniane, posadzone w zeszłym roku. Zresztą pojawiły się wtedy głosy, że te truskawki nie urosną, nic z nich nie będzie. A jak widać, pięknie rosną, mimo całkowitego braku jakiejkolwiek pielęgnacji, bo nawet nie miałam czasu tutaj plewić w ogóle. Ja je tylko w tamtym roku posadziłam i od tego czasu rosną sobie same. No i jak widać, wydają piękne owoce, są smaczne. Dlatego ja jestem przekonana, że będę chciała tutaj troszkę zadbać bardziej o ten sagon z truskawkami, powiększyć go i tutaj opielić, bo mimo tego, że mamy listopad, można dalej zajadać się smacznymi, zdrowymi truskawkami. Bardzo cieszy oko, no i brzuszki moich dzieciaków. Także ja do tej pory nie miałam do czynienia z truskawkami powtarzającymi kwitnienie, ale powiem Wam, że jestem nimi zachwycona. Mam też kilka, w sumie kilkanaście odmian tych truskawek, które nie powtarzają owocowania, a zaledwie może 5 krzaczków powtarzających i po prostu, no, dzieje się. Także zobaczcie, nawet taki zaniedbany krzaczek, jeżeli się nie przeszkadza, może dawać wspaniałe plony. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.